Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie w zreelsowanym podcaście. Mamy dziś kolejny edukacyjny odcinek i dzisiaj myślę, że sobie tą serię zakończymy, bo to jest taka podstawa podstaw, jak sobie ten profil przygotować. Później już trudno mi pomóc, jeżeli nie oglądam profilu tak indywidualnie, więc dzisiaj sobie pogadamy troszkę o takiej analizie. Jezu. Mam budowę za oknem klasycznie, także może być czasem słychać jakieś boom, <laughs> tak jak teraz. Może zamknę to okno. Okej, powinno być lepiej. Gadamy sobie o analizie statystyk, jak ja to robię, jak ja to sprawdzam, jak później układam plan pod moją analizę, więc y, pokrótce sobie omówimy ten temat, żeby też Wam pomóc rozwijać swoje profile w taki przemyślany sposób, żeby to nie było takie, a stworzę sobie content, będzie fajnie, tylko żeby faktycznie ten content działał, żeby on przynosił zamierzone efekty. To jakby jest skrócona wersja. Ja też nie jestem w stanie przekazać Wam całej swojej wiedzy i nie chcę tego robić, głównie dlatego, że jakby to jest moja praca, <laughs> więc ja też nie mogę sprzedać całej swojej wiedzy, bo to się mija z celem, ale mogę Wam przedstawić taką podstawę, dzięki której będzie Wam trochę łatwiej działać i będziecie mogli, mogli, mogły spojrzeć na to szerzej i dopasować swój content bardziej precyzyjnie niż na przykład do tej pory. Także co, nie przedłużajmy, lecimy z tematem. Zacznijmy od tego, kiedy to robić, jak to robić. Ja patrzę na swoje statystyki raz na miesiąc. I to nie jest tak, że jakby patrzę tylko raz na miesiąc i tyle, bo patrzę też z perspektywy trzech miesięcy, patrzę z perspektywy roku, ale nie mam na to jakichś takich, nie wiem, założeń, że raz na rok robię taką ogólną statystykę, raz na trzy miesiące robię statystykę. Jedyną taką moją rutyną jest to, że raz na miesiąc sprawdzam statystyki. I od czasu do czasu mam takie, taką wenę, <laughs> że, że sobie usiądę i mówię, dobra, zobaczymy, jak to wyglądało jeszcze wcześniej, jeszcze trzy miesiące wcześniej, pół roku wcześniej, rok wcześniej i po prostu na tej podstawie sobie um, właśnie analizuję, więc nie mam też na to jakiegoś takiego dużego schematu, ja po prostu też um, dbam o ten swój profil na Instagramie, myślę o nim, angażuję się, zastanawiam się, więc też analogicznie idąc za tym, no przychodzi mi na myśl to, żeby te statystyki sprawdzić, zanalizować, zobaczyć, jak to działa. Teraz w ogóle testuję sobie taką nową rzecz, bo do tej pory polecałam swoje rolki na Facebooku, co dawało mi więcej wyświetleń, ale mam wrażenie, że mi to trochę zabija statystyki na Instagramie. Mówię, że mam takie wrażenie, bo właśnie działam też na tym moim nowym koncie włóczkowym i tam nie polecam rolek na Facebooku i te rolki działają fajniej.
Także nie wiem, czy to jest kwestia, że to jest nowe konto, czy na przykład polecenia na Facebooku, więc sobie zaczęłam teraz testować to, żeby nie polecać rolek na Facebooku i zobaczymy, co mi z tego wyjdzie, bo dosłownie chyba dwie rolki takie opublikowałam, więc na razie nie jestem w stanie <laughs> wyciągnąć żadnych wniosków. Ale e, tak, s-, sprawdzę to, bo jakby na Facebooku i tak lecą tylko wyświetlenia, nic więcej, żaden zasięg i tak dalej. Mm, a mi zależy na tym Instagramie, więc zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Przetestuję i dam... O Jezu, nie mam. Przetestuję i dam Wam znać, jak to mi się sprawdziło. Za tydzień też sobie zrobimy taki odcinek z podsumowaniem działań na tym moim włóczkowym profilu, bo jest już pierwszy miesiąc, jestem w stanie coś więcej powiedzieć, także tak, za tydzień troszkę sobie temat omówimy. Ale tak, wracając do tematu, bo troszkę odpłynęłam, analiza statystyk. Ja robię to raz na miesiąc i analizuję no, cały content. Mam też kilka karuzeli, w sumie zazwyczaj jest to jedna karuzela na miesiąc, e, więc zazwyczaj analizuję rolki, więc sobie przejdziemy też przez ten proces, jak to u mnie wygląda, od czego zaczynam, na co zwracam uwagę, gdzie wchodzę w te statystyki, bo to nie jest takie jasne, że wchodzę tylko w te statystyki jakby ogólne, które są w zakładce statystyki, bo też analizuję konkretne rolki. E, więc tak. Mm, jakie parametry sprawdzam? Ogólnie wszystkie. <laughs> Wszystkie, bo tak jak właśnie Wam wspominałam w ostatnim odcinku, rolki są pod różne cele. I ja analizuję, jak te rolki spełniają dane cele i ja sobie często zakładam, że ta rolka będzie na to, a ta rolka będzie na to. Ale okazuje się często coś zupełnie innego i ta analiza pomaga mi to zweryfikować. I jeżeli już jesteśmy właśnie na tym etapie, że już opublikowaliśmy ten pierwszy content, tak jak no, o tym był w sumie cały ostatni odcinek, no to wiadomo, trzeba go przeanalizować i zobaczyć, czy nasze założenia się pokrywają z rzeczywistością. <laughs> A często niestety tak nie jest. Więc ja sobie to zawsze sprawdzam u siebie i sprawdzam, jakie dana rolka ma zasięgi. Wyróżniam um, właśnie takie trzy najlepsze, bo to można sprawdzić w ogólnych statystykach, jak sobie wejdziecie, e, to i wejdziecie sobie w zakładkę Reels, to tam, to tam macie um, wybór oczywiście czasu, więc ja wybieram ostatnie trzydzieści dni um, i wtedy wchodzę właśnie w zakładkę Reelsy i tam możecie sobie posegregować, e, co chcecie mierzyć, czy zasięg, czy komentarze, czy odtworzenia, e, czy zapisania, polubienia, nie wiem. Polubienia akurat nigdy nie sprawdzam, bo to jest akurat mało istotne dla mnie. Mm, tak, to są chyba takie rzeczy, które tam można sprawdzić. Jak teraz tego nie mam przed sobą, to <laughs> nie pamiętam dokładnie. Ale to są na pewno takie najważniejsze parametry, które ja analizuję i wchodząc właśnie w te, ta, <laughs> Wchodząc w te statystyki, ja sobie wypisuję takie top trzy rolki z każdej kategorii i wtedy wiem, które rolki mi zebrały właśnie najwięcej komentarzy, najwięcej zapisów, miały największy zasięg. To są na razie takie dla mnie ogólne gdzieś tam dane, które już gdzieś tam nadają mi jakiś kierunek, ale właśnie z każdego miesiąca mam wypisane takie trzy najlepsze rolki i się zastanawiam, czy to był trend, czy to była krótka rolka, czy to była długa rolka, czy to była rolka gadana, czy to był jakiś tutorial i sobie sprawdzam, próbuję znaleźć zależność. Dlatego jakby często mówi się, że po jednym miesiącu ciężko cokolwiek analizować. I ja się z tym zupełnie zgadzam. Jak ja teraz um, prowadzę profil już jakiś czas, no to ja mogę sobie zerknąć na dwa miesiące wstecz i zobaczyć, czy jest jakaś tendencja. Bo jeden miesiąc to jakby za mało trochę danych, żeby faktycznie mieć taką pewność, pewność. No mieć jakiś taki konkretny kierunek obrany, bo pewność <laughs> nigdy nie będzie pewności, bo Instagram się tak szybko zmienia, że jakby nic nie jest pewne. Ale mm, ja ze względu na to, że analizuję te statystyki już jakiś czas, to jestem w stanie wysnuć konkretne wnioski. Ale co w momencie, kiedy Wy dopiero wprowadzacie nowe formaty albo otwieracie nowe konto, no to po miesiącu warto mimo wszystko zobaczyć te statystyki i zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda. Jeżeli różnice nie są jakieś bardzo duże w tych zasięgach, no to ja bym jeszcze dalej testowała i sprawdzała, dlatego że nie ma wtedy wyodrębnionej takiej jednej konkretnej rzeczy, jakiegoś jednego konkretnego formatu czy tematu, który by się jakoś super mega sprawdzał. Zdarza się tak, że jest taki format, na przykład u mnie na koncie włóczkowym jest <laughs> taki format, który sprawdza się naprawdę genialnie i to jest format właśnie vlogowy. Ja na początku zakładałam, że zupełnie inne rolki będą iść po prostu w fajne zasięgi, a okazało się, że właśnie taki vlog, jakieś przypały, jakieś takie właśnie z życia wzięte mojego włóczkowego rzeczy sprawdzają się najlepiej, z tego też mi przychodzi najwięcej obserwatorów, a kompletnie tego nie zakładałam, więc teraz um, mam motywację, żeby szybciej działać, szybciej robić, <laughs> żeby więcej móc po- pokazywać, bo no jednak taki format się u mnie sprawdza najlepiej, a kompletnie tego jakby nie przewidziałam. No i też już po takim pierwszym miesiącu jestem w stanie to sprawdzić i powiedzieć, że tak jest, bo te rolki się znacznie wybijają pod względem zasięgu i pod względem osób, które przychodzą z tych rolek i to widać, bo ta różnica po prostu jest spora. W momencie, kiedy te, te, w momencie, kiedy ta różnica jest mała, to warto jeszcze potestować te formaty, sprawdzić albo na przykład poszukać jeszcze jakiegoś innego nowego formatu, żeby faktycznie to zobaczyć, co działa i czy jest jakiś format, który wyjątkowo wystrzeli. Więc jakby po tym miesiącu warto to sprawdzić, ale nie warto się tym sugerować tak na sto procent, bo jeżeli są właśnie takie formaty, które no, są jakby nie różnią się za bardzo od siebie, jakby te różnice nie są jakoś bardzo mocno widoczne, no to ja bym jeszcze testowała wszystkie te formaty, nie wyróżniała jednego, żeby sprawdzić, czy w bardziej takiej perspektywie długofalowej, jak to wygląda, jak to działa, jak to się sprawdza. Mm, więc tak, ja sprawdzam właśnie wszystkie takie parametry mm, i to jest właśnie dla mnie taki, taki ogólny pogląd. No i sprawdzam właśnie, czy to są trendy, jaki to jest format. Analizuję kilka dni, kilka dni, <laughs> kilka miesięcy też wstecz, czy tak było też w poprzednich miesiącach, czy może nie. Czasem jest tak, że kompletnie mi się to nie zgadza i jest to całkowita loteria, więc wtedy to są takie formaty, które, z którymi nie do końca zawsze wiem, co robić i yy, wtedy najczęściej szukam na przykład czegoś nowego, żeby zobaczyć, czy może coś nowego bardziej będzie doprecyzowane i będę w stanie się konkretniej dowiedzieć, czy to działa, czy nie działa. Ale tak, co robię dalej? Jak sprawdzę te ogólne statystyki, to przeglądam wszystkie rolki, wszystkie posty, które opublikowano w danym miesiącu i wchodzę w statystyki każdego z nich. Dlaczego? Dlatego, że w każdym z tych materiałów mam dotarcie do jakby rozróżnienie procentowe dotarcia do obserwujących i do osób nieobserwujących, a to jest dla mnie istotne, żeby wiedzieć, które materiały docierają do osób, które mnie nie obserwują, a które mnie obserwują, ponieważ jest jakby niektóre rolki robię głównie dla moich obserwujących, a niektóre robię dla nieobserwujących, więc też potrzebuję wiedzieć, które bardziej mi wychodzą dalej, a które zostają tutaj wewnątrz, żeby wiedzieć, jakie formaty właśnie robić w przyszłości. I są takie rolki, które często się mocniej wyróżniają tym procentem dotarcia do właśnie osób nieobserwujących, więc wtedy wiem, że konkretnie te rolki się bardziej sprawdzą na ten zasięg do tych zimnych odbiorców. I wtedy wiem, jakie typy rolek zaplanować w kolejnym miesiącu, żeby na przykład bardziej docierać do nowych osób. E, więc to jest na pewno bardzo istotne. Tego nie ma w ogólnych statystykach, dlatego przeglądam każdy materiał z osobno. Robię to w formacie takiej tabelki, że wypisuję sobie wszystkie materiały, które opublikowałam, no i obok procent dotarcia do e, właśnie osób, które mnie nie obserwują, ale też ile obserwatorów mi przybyło z danej rolki. I w takiej prostej tabelce, jak wypiszę sobie te wszystkie dane, to wyróżniam właśnie takie trzy top rolki pod względem dotarcia do osób, które mnie nie obserwują, no i top trzy rolki, z których przyszło mi najwięcej obserwujących. I w taki sposób mam taką e, pełną swoją analizę, wiem dokładnie, em, które rolki spełniają te parametry, na których mi zależy. No i w taki sposób jestem w stanie zaplanować kolejny miesiąc.
Czyli no, tutaj właśnie jest o tyle taki problem, że czasem trudno zweryfikować, co zadziałało. Czy to była kwestia formatu, czy to była kwestia, że to jest trend, czy to była kwestia tego, że jest ładnie nagrane, czy to była może kwestia tego, że to było mówione, czy może kwestia, że to był taki temat, czy może taki hook. Um, więc tutaj trzeba się przyjrzeć temu dokładnie i pomyśleć, co mogło zadziałać. Dlatego też w poprzednim odcinku Wam wspomniałam o tym, żeby wypisać wszystkie możliwe tematy i jeżeli coś chcecie pokazać, jakiś temat, o czymś chcecie powiedzieć, to żeby pomyśleć, na ile sposobów można to powiedzieć, ponieważ wtedy łatwiej Wam zweryfikować, czy to jest kwestia tematu, czy to jest kwestia formatu, bo jeżeli jeden temat podzielicie na kilka różnych formatów i pokażecie go na kilka różnych sposobów, to będziecie wiedzieć, że okej, ten temat jest fajny, ale tylko w tym formacie na przykład. E, więc e, dlatego warto sobie potestować kilka takich rzeczy e, i nawet powtórzyć jakiś jeden temat kilka razy, ale w różny sposób, żeby to zweryfikować, bo naprawdę zmiennych w takich materiałach jest bardzo dużo i bardzo wiele rzeczy może zadziałać. Na przykład, nie wiem, e, tutorial może zadziałać, kiedy będzie na przykład nagrany długo, szczegółowo z głosem lektora, a może nie zadziałać, jak będzie nagrany bez głosu lektora, a tylko z napisami i z muzyką. E, czyli na przykład ta sama rzecz pokazana na dwa różne sposoby może mieć zupełnie inne branie na Instagramie. <laughs> Dlatego e, właśnie te, te, testowanie tak naprawdę różnych formatów jest e, kluczowe. No i właśnie, dzięki takiej statystyce, dzięki takiej w sumie statystyce, <laughs> analizie, ja jestem w stanie sobie zaplanować kolejne rolki i ja wtedy sobie wyliczam, chcę. Najbardziej mi na przykład teraz w tym czasie zależy na tym, żeby, nie wiem, pozyskać nowych odbiorców. To sprawdzam, które rolki przyniosły mi najwięcej odbiorców, sprawdzam, co tam na nich było, czy jakiś konkretny temat, czy jakiś konkretny format i staram się to powtarzać. Um, jakby Instagram to jest też ciągła analiza, więc to nie jest tak, że to się kiedyś kończy, to się nigdy nie kończy, chcąc nie chcąc, więc um, cały czas trzeba sprawdzać i weryfikować, no i też wprowadzać zmiany, tak jak Wam też wspomniałam w poprzednim odcinku. Więc, um, więc co, ten odcinek na pewno będzie nieco krótszy, ponieważ temat jest też nieco węższy e, i streściłam Wam to wszystko w pigułce i na tym będziemy sobie kończyć dzisiejszy odcinek. Um, I co, dziękuję Wam bardzo za przesłuchanie. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Buziaki!